Na program zaprasza Karczma u Smajkiego. Dobra, lecimy z filmem. Dzisiaj powiem o tym, jak, jak kiedyś motornicza wyrzuciła nas z tramwaju. Znaczy, ale zanim do tego dojdziemy, to chciałem polecić pewien film na kanale Historia Memów. Polecam go dlatego, że, że jest tam film, że jest tam, że wykorzystany tam mem, który sam zrobiłem i dlatego między innymi go ten film polecam i też dlatego, że jest tam muzyka ze Złotopolskich, a ja lubię Złotopolskich. <clears throat> Dobra, lecimy. Dziś, lecimy. Dzisiaj powiem o tym, jak motornicza wyrzuciła mnie i rodzinę z tramwaju. Kiedyś jak byłem mały, to bardzo lubiłem jeździć tramwajami. Naprawdę, naprawdę. Ja wtedy kiedyś bardzo lubiłem tramwaje, zwłaszcza te, te starego typu. I pamiętam, że pewnego dnia <clears throat> właściwie chcieliśmy się przejechać sobie tramwajem i I wsiedliśmy wtedy autobus, wysiedliśmy tam na pętli tramwajowej i tam stał wtedy tramwaj. I to był taki, i to był właśnie taki, i to był tramwaj, który jechał do dzielnicy, którą znaliśmy, ale wtedy podjechał tramwaj innej linii <clears throat> do dzielnicy, której nie znaliśmy. I mieliśmy wsiąść do tego, który jedzie szybciej. <clears throat> I szybciej pojechał ten tramwaj do dzielnicy, której nie znaliśmy. I to był tramwaj do takiej dzielnicy, która się nazywała Nowy Port. I ja wtedy myślałem, że ten tramwaj serio do jakiegoś portu pojedzie, ale nie, nie pojechał. No i wsiedliśmy w ten tramwaj. <clears throat> No i sobie jechaliśmy tym tramwajem. No i wsiedliśmy w drugi wagon, bo najlepsze były zawsze te drugie wagony. Drugi wagon był najlepszy. Tam zawsze było, prawie zawsze była taka kabina. <clears throat> I ja bardzo sobie lubiłem wyobrazić, że siedzę w tej kabinie. To była taka druga kabina zawsze i zawsze chciałem tam siedzieć w tej drugiej kabinie. I to, to bardzo chciałem tak jechać tramwajem. No ale sobie jechaliśmy tramwajem. W sumie na początku było w miarę normalnie. W sumie jechaliśmy przez okolice, które znaliśmy. No ale im, im dalej jechaliśmy, to tym, to tym bardziej nie wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy. I pamiętam, że, i pamiętam, że wtedy w ogóle podjechaliśmy w końcu do tego nowego portu i pamiętam, że kompletnie nie znaliśmy tej dzielnicy. To było dla nas kompletnie obce i najgorsze to było to, że ten tramwaj to był taki tramwaj starego typu, gdzie nie było, <clears throat> gdzie nie było tych, tej zapowiedzi głosowej, która powiedziała, że przystanek końcowy, że jaki przystanek to jest. I tak sobie jechaliśmy, jechaliśmy, w końcu wysiadła ostatnia osoba, byliśmy już w tym tramwaju sami i <clears throat> dojechaliśmy do zajezdni. I w sumie siedzieliśmy tak w tej zajezdni przez tak w sumie trochę, no i wtedy weszła motornicza. I ta motornicza zaczęła się na nas wydzierać, serio, ta motornicza zaczęła się wydzierać na nas. I wtedy ta moja babcia zaczęła wszystko tłumaczyć, ale ta motornicza wtedy też się znowu zaczęła tak po prostu ostentacji tak po prostu okropnie wydzierać i serio, ta motornicza tak się na nas darła, że dzisiaj to by już nie przeszło. To znaczy, gdyby tam siedział jakiś młody człowiek, to by się nie darła, ale z racji tego, że widziała, że to babcie i dzieci, to tam myślała, że, że, że pewnie nie mają internetu, tam pewnie nie, nie pójdą na skargę, to sobie myślała, ale nie, serio, ta motornicza zaczęła nas po prostu drzeć się, zaczęła się po prostu tak okropnie drzeć.
I dzisiaj to i w sumie, w sumie nawet dzisiejsi, dzisiejsi kierowcy i motorniczy to, to, to nic, to jest nic w porównaniu do tego, jaka była ta kobieta. I później ona nas w, w końcu wyrzuciła z tramwaju, mówiła, że tam nie wolno za jezdnię jechać i w końcu zostaliśmy wyrzuceni. <clears throat> I, i wtedy, no i w sumie tak to się zakończyło w sumie. I najgorsze jest to, że jechaliśmy w sumie, wracaliśmy w sumie tym samym tramwajem, ale tym razem dojechaliśmy do dworca. No i generalnie, no i generalnie to by było na tyle. Ja w sumie żałuję, że wtedy nie mieliśmy żadnego dostępu do internetu. Ja w sumie żałuję, że wtedy nie było internetu. I w sumie nie było wtedy jak zgłosić się na skargę, ponieważ moim zdaniem ta motornicza powinna zostać po prostu za to, za to wyrzucona, ale i w sumie, ale w sumie pamiętam, że na początku bardzo to przeżyłem, że w sumie na początku bardzo przeżyłem ten, te, te, to, te, te, to, co wtedy było, ale w sumie dzisiaj uważam, że moim zdaniem takie coś w ogóle nie powinno przejść. Uważam, że motornicza powinna zostać za ten czyn w ogóle wyrzucona z pracy. No i generalnie to by było na tyle na razie. Cześć.